24 maja w Bełchatowie odbyła się już ósma gala MMA organizowana przez Federację Fighters Arena. Impreza odbywała się pod hasłem Noc Wagi Ciężkiej, a wśród znakomitych zawodników tej kategorii wagowej znalazł się również kraśniczanin Adam Maciejewski, który stoczył swoją pierwszą po długiej przerwie walkę.
Że to się nie uda, że będzie bił z góry Maciejewski.
Adam Maciejewski swój pierwszy występ w Polsce może zaliczyć do udanych. Wygrał walkę w pierwszej rundzie. Na pokonanie rywala potrzebował zaledwie 54 sekund.
Mocno i widowiskowo Adam Maja Maciejewski.
Cieszę się, że powróciłem po 4 latach, bo tam po kontuzji troszeczkę miałem problemów swoich, które tam musiałem poukładać. No i co, do przodu z podniesioną ręką, nie wiadomo, no to nic tylko się cieszyć, nie? Byłem przygotowany pod każdego, więc no, skończyło się tak, jak się skończyło i cieszę się, że tak się skończyło, nie? Lepiej wcześniej niż później, wiadomo. Tą robotę wykonałem w 54 sekundy.
Wzruszenie po walce.
<laughs>
Czyli emocje grały rolę, prawda?
Tak, no zwłaszcza, że pierwszy raz w Polsce się biłem i mama była, i siostra była, także jestem taką osobą troszeczkę impulsywną, więc może nie widać tego po mnie, ale jestem.
Chciał przerwać to wszystko, on nie chciał już walczyć, a jednak wraca. I wraca jak na razie w wielkiej formie.
Nasz Adam Maciejewski no, przejechał swojego rywala, tak w krótki sposób można to opowiedzieć. No, pokazał to, co najlepiej potrafi, czyli zejście zapaśnicze, obrona, wybrona, ground and pound, czyli uderzenia w parterze. No, Rafał Niedziałkowski niewiele miał do powiedzenia w tej walce, no i o to chodziło. Chodziło o to, żeby Adam wrócił, żeby pokazał się przed polską publicznością, pokazał, na co go stać, no i wygrał tą walkę.
Wygląda na to, że Adam na stałe związał się z Fighters Areną, dzięki czemu częściej będzie można oglądać go w Polsce.
Następną walkę mam mieć w Lublinie. Znaczy chyba między tym okresem jeszcze za 2 miesiące gdzieś stoczę w Stanach, na pewno. No a później tu z Jackiem już planujemy na Lublin. Lublin chyba zdaje się październik. No i już po ten Lublin się będę przygotowywał tak, po takiego już cięższego zawodnika, znaczy w sensie rankingowym lepszego, nie?
Jak zapowiada przedstawiciel Fighters Areny, teraz przed Adamem Maciejewskim kilka trudnych pojedynków.
Teraz czeka go duże wyzwanie, jest kilku zawodników w Polsce, tak jak sam Adam powiedział, którzy muszą się go bać, bo łatwe walki się dla nich skończyły, no i mam nadzieję, że Adam w kolejnych pojedynkach pokaże, na co go stać i naprawdę zapowiada się wielki powrót, no i na pewno ten zawodnik zamiesza jeszcze w polskim MMA. Mamy wielką, chyba jedną z największych gal W historii Fighters Areny, która odbędzie się 12 października w hali Globus w Lublinie. To będzie naprawdę wielka impreza, oczywiście transmitowana na żywo w telewizji. No i tam Adam będzie miał ciężki pojedynek. To będzie chyba jedna z najtwardszych przepraw naszego zawodnika w historii jego startów i to będzie walka o coś. No na tą chwilę nie mogę powiedzieć jeszcze, nie mogę zdradzić wszystkich szczegółów.
Dla Adama walka w Bełchatowie była 16. zawodowym pojedynkiem w formule MMA. Jednak nie należy zapominać o jego korzeniach. Adam swoją przygodę ze sportami walki zaczynał jako zapaśnik, wychowanek Kraśnickiej Szkoły Zapasów.
Cieszę się bardzo, że Adam Maciejewski stąd wywodzi się, u nas trenował i osiąga takie wyniki, sławi nasze miasto, nasz sport. Jest przykładem dla naszych zawodników, wzorem do naśladowania, bo także od nas chłopcy już się szykują na walki, tu już niektórzy walczyli, jak Kamil Janik, Sebastian Kotwica i dalej widzę, że w tym kierunku rozwijają się.
Już wkrótce w oktagonie będziemy mogli oglądać kolejnego zawodnika z Kraśnika.
Sebastian Kotwica będzie walczył na gali Fighters Arena, będzie to jego pierwszy zawodowy pojedynek. No i cóż, no jak sami widzicie, wszystko jest możliwe. Ten chłopak będzie stawiał na MMA, już rozmawiałem z nim, powiedział, że podporządkuje ten przyszły rok i ten rok na przygotowania i starty w MMA. Ma podkłady zapaśnicze, ma sukcesy w tym sporcie, teraz tylko trzeba będzie podszlifować stójkę, boks i myślę, że będzie dobrze.
Fighters Arena 8 już za nami, ale niedługo będziemy mogli zaprosić Państwa do Lublina na kolejną galę tej federacji.
Widzieli Państwo łzy w oczach Mai, dlatego że on mówił, ta walka ma być pewnego rodzaju próbą dla niego. Czy jest jeszcze zawodnikiem MMA?